Ludzie często zakupują je w ogródkach, bądź też wywożą gdzieś na jakieś tereny, wyrzucają w workach.
Teraz będzie inaczej. Gdańszczanie mogą już chować swoje zwierzęta na cmentarzu. Na Kokoszkach powstało krematorium z chłodnią i specjalistycznym piecem, a obok niego cmentarz, który pomieści nawet 2000 grobów. Pomysłodawcą całego przedsięwzięcia jest miasto, które wydzierżawiło ponadhektarowy grunt przy ulicy Przyrodników w prywatnej spółce.
Koszty finansowe są takiej inwestycji znaczne, miasta nie było stać, w związku z tym ogłosiło miasto przetarg na wzięcie w dzierżawę terenu pod rygorami. Inwestor spełnił wszystkie rygory, były bardzo poważne, bo musiał infrastrukturę do działki, wybudować całą inwestycję, znaczne środki.
Teraz będzie można chować zwierzęta w cywilizowany sposób, z czego najbardziej zadowoleni są właściciele czworonogów.
Moja suczka kiedyś umarła sobie, no i mi smutno, że no, po prostu nie można było jej w jakiś tam sposób upamiętnić.
Te zwierzęta powinny być kremowane, ponieważ inaczej to każdy chował to pod ziemią w niedozwolonych nieraz miejscach.
Obiekt na gdańskich Kokoszkach składa się z chłodni, krematorium i pomieszczeń biurowych. W krematorium w punkcie centralnym jest trzykomorowy piec, który, jak zapewnia inwestor, spełnia najwyższe standardy. Standardy zmienią się także w chowaniu zwierząt, bo do tej pory bywało z tym różnie.
Indywidualny pochówek w ogródku, gdzieś w krzakach, w parku jest zabroniony prawnie. Są to konsekwencje finansowe.
Ma być bez kar i grożenia palcem, bo przecież dla wielu pies czy kot to po prostu przyjaciel.
Zwierzęta to są jednak członkowie rodziny i ja bym wolała jakoś porządnie odbyć tutaj ten pochówek.
Koszt spopielenia i pochówku zwierzęcia to nawet 900 zł. Do tego dochodzi dwuletnia opłata za cmentarz, ale to nie wszystko. Dla chętnych firma wykonuje diamenty z prochu zwierzęcia.